Przedmiotem naszego dzisiejszego odcinka będzie Frugo. Jak zawsze mamy tak, tutaj jakieś owoce, no spoko, mamy na to wyjebane, bo i tak w środku ich nie znajdziemy. Mamy tutaj takie podłużne nazwę Frugo Ultra Green. Z tyłu mamy tak, jak zawsze wartość odżywcza, food core, nie wiem co to kurwa znaczy. Mamy tutaj ile mamy mililitrów, czyli 500 mililitrów oraz kod kreskowy. Teraz się nasz napój otworzymy. Tak wygląda nasz napój w środku. Ciekawostki. Teraz wam pokażę. Jedna z aktualnych reklam mówi nam, że
Co podać?
No, Frugo?
Nie ma, wyszło. Idź po Frugo, zanim wyjdzie.
dokładnie, idź po Frugo, zanim wyjdzie. I teraz sobie to stwierdzenie sprawdzimy. Zobaczymy, co się może stać z tym oto Frugo. Dla pewności idę do drugiego pokoju. Jestem w drugim pokoju. Ciekawe, co się może stać. Dobra, już wróciłem. Ty kurwa, gdzie jest Frugo? Frugo chyba mnie spierdoliło. Ja pierdolę. Trzeba się kurwa rozejrzeć. O, tu skurwysyn jest. Gdzie kurwo lecisz? Tak jak mówiłem, reklama nie kłamie, czyli musimy Frugo kurwa trzymać przy sobie, żeby nam nie spierdoliło. Dokładnie w kieszeni, albo tam w torebce, co wolicie, gdzie wolicie i w ogóle. Teraz sobie spróbujemy nasze Frugo. Dobre, polecam. Podsumowując, Frugo to bardzo ciekawy przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że jest bardzo dobry, słodki i możemy go kupić za 2,70 w Lidlu. A wady są takie, że niestety Frugo musimy trzymać gdzieś blisko przy sobie, bo nam Frugo spierdoli. Więc odpowiednią oceną dla tego napoju będzie 7,5 na 10.